Jedzenie jest jedną z podstawowych potrzeb życiowych człowieka, ale to, co jemy, ma wpływ na nasze zdrowie i samopoczucie. Zdarza się, że trafiamy na produkt, który nam szczególnie smakuje. Często przywodzi na myśl smaki dzieciństwa. Tak dzieje się, gdy producent korzysta ze starych, wypróbowanych, tradycyjnych metod i technologii. W pilzneńskim Taurusie to zasługa wieloletniego doświadczenia szefa firmy, który w tym fachu poznał wszystkie sekrety.
No my od dawna produkujemy tradycyjne wyroby, tradycyjne wędliny. Mój ojciec był, dziadek i ojciec był masarzem takim wiejskim, którzy tam po świniobiciach, po weselach robili. I on takie wyroby tradycyjne robił. Ciocia Plackowa, która była siostrą mojego ojca, ona piekła po weselach, po prymicjach. Nauczyła ojca takich rzeczy fajnych robić wielu. I później ja z ojca to przejąłem, bo z ojcem robili z mamą moją lata. To były lata 60., 70. I tak do tego czasu. Później ojciec zmarł, ja przejąłem to wszystko i tak zacząłem robić.
Pan Stanisław Jarosz kontynuował rodzinną tradycję po śmierci ojca. W roku 1981 przystąpił do budowy zakładu produkcyjnego. Obecnie firma zatrudnia około 500 osób. W pilzneńskim zakładzie około 150 pracowników zajmuje się ubojem, rozbiorem mięsa i produkcją wędlin. Sięga po sprawdzone metody dawnych mistrzów tego fachu, np. szynki, polędwice, kiełbasy czy boczki, wędzi się w tradycyjny sposób, z użyciem drewna olchowego. To niełatwa metoda, wymagająca stałego nadzoru, pilnowania właściwej temperatury, czasu wędzenia. Daje to jednak znakomity efekt. Z wędzarni wyjeżdżają wyroby, które smakują równie dobrze, jak wyglądają. Specjalną gałęzią produkcji jest linia produktów tzw. swojskich, nawiązujących do tradycji firmy z początków jej działalności. Te wyroby cieszą się szczególnym uznaniem klientów, a także zdobywają liczne nagrody.
Pewne rzeczy, na przykład swojska kiełbasa, czy szynka swojska, czy te wyroby swojskie. To tak smakują, nie zmieniłem receptury od 50 lat.
Te produkty to już no, są oznaczone i są tradycyjne i dotyczą do danego produktu i muszą być tylko według tej receptury produkowane. No i też mają tę końcówkę pilzneńska, czyli z tego regionu, że jest.
Pan Stanisław Jarosz z satysfakcją mówi o najcenniejszych nagrodach dotychczasowej historii Taurusa.
Najcenniejsza nagroda, jaką sobie ja cenię, to z 2007 roku od nieżyjącego już prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Ta nagroda nam naprawdę przysporzyła za szynkę swojską.
To poszło w świat i wtedy jeszcze tych nagród tyle nie było i one były takie najcenniejsze, bo w Polsce nie była, to była pierwsza nagroda za szynkę, za spożywkę. Także ta nam nagroda przysporzyła dużo sukcesów i w tym poszło o naszym zakładzie i to właśnie się tak odbiło, że do tego czasu później inne nagrody, oczywiście bardzo cenne, wiele tych nagród jest.
Firma należy do największych na terenie Pilzna. Wspiera finansowo i rzeczowo potrzebujących w zakresie zdrowia, kultury czy sportu. Organizuje imprezy, które cieszą się dużą popularnością lokalnej społeczności. Na przykład w roku 2011 zorganizowała Święto Golonki, w którym uczestniczyło kilkanaście tysięcy osób.
I patrzą setki oczu i z wody, i z koszyka. Gdy ona idzie plażą, wszyscy o niej marzą. Monika, Monika, dziewczyno, Monika, pół plaży tutaj marzy, że kiedyś się przyważy. Twe ciało prawie nieosłonione, każdy wzrokiem dotyka Monika, Monika, Monika.
Taurus produkuje również inne tradycyjne wyroby. W Tuchowie uruchomił zakład garmażeryjny. Tu lepi się kilkanaście rodzajów pierogów. Przygotowuje gołąbki czy krokiety. Wszystkie smakują jak u mamy. Można to sprawdzić nie tylko kupując je w sklepach firmowych. Taurus prowadzi obecnie 11 barów.
Chcieliśmy, żeby wszystkie w naszych barach wyroby smakowały jednakowo. W związku z powyższym w zakładzie garmażeryjnym w Tuchowie produkowane są 23 asortymenty wyrobów garmażeryjnych, które są sprzedawane w naszych barach. I klient, czy to w Wyszmontowie w województwie kieleckim, czy w Krakowie na Zakopiance, czy w Rzeszowie na Podkarpackiej, je te same pierogi i ten sam smak pierogów. Tak samo jest z golonką, zresztą ze wszystkimi produktami, wyrobami, daniami gotowymi, które są, to są wszędzie jednakowe.
Najnowszym nabytkiem jest obiekt w Rzeszowie przy ulicy Podkarpackiej.
Jest to taki kompleks, gdzie jest bar i są sale konferencyjne, jak również, w którym mogą się odbywać różne imprezy, jak również wesela, komunie czy chrzciny. Ten zakład no, od grudnia zaczął nam funkcjonować.
W Zwięczycy pracuje załoga, która jest związana z Taurusem od kilku lat. Warto tu wpaść na coś dobrego. Jak wspomnieliśmy, podobnie jak w pozostałych barach firmowych, serwuje się tu tradycyjne potrawy, przede wszystkim legendarną już pilzneńską golonkę. Smakosze gołąbków, naleśników czy pierogów mają też w czym wybierać. Tych ostatnich naliczyliśmy ze 20 rodzajów. Rozpływają się w ustach. Dodatkową zachętą jest organizowanie specjalnych promocji. I tak w listopadzie firma daje 30% rabatu na wszystkie pierogi. W grudniu również o 30% tańsza będzie golonka. Taurus okazał się także przyjazny studentom. Do końca roku wprowadził dla nich 10% obniżkę cen na wszystkie wyroby. Obiekt przy Podkarpackiej ma wszelkie dane po temu, by stać się miejscem idealnym na spotkanie rodzinne, w gronie znajomych, biznesowe, przyjęcie okolicznościowe. Pary planujące ślub mogą wybrać to miejsce na przyjęcie weselne. Zakład prowadzi również usługi cateringowe. Tu, jak w każdym barze Taurusa, dba się o nasze podniebienia i realizuje najważniejszą misję firmy, którą jest połączenie dobrego smaku z rodzimą tradycją.